To był bardzo fajny wypad z bardzo fajnymi karpiami.
Piękny.
Ładny, fajnie walczył, piękny. Siemanko, witam Was z Wodnego Eldorado w Wólce Gonciarskiej. Przyjechałem sobie tak na koło trzynastą. Nie chciałem się rano, wolałem tak pod wieczór i zostać już do zamknięcia łowiska. Łowisko jest do dziewiętnastej. No co, trzy wędeczki. Siedzę na kuzo, aktualnie na trawie, ale ogółem na kuzo. Yy, fajna pogoda, cieplutko, ale nie jakoś tak przesadnie duszno. Trzy wędki mam ze sobą. Tutaj w oddali widzicie karpiówkę, kupiłem sobie trzecią wędkę. Tam normalniejszy zestaw z ledkorem, czyli taką plecionką, rdzeniem ołowianym. Plus ciężarek, wiadomo, przypon to jest I Q Derrick na fluorokarbonie z haczykiem banan i dwie kuleczki, jedna pop-up, druga tonąca, rzucone, postrzelone tam kulkami i niech stoi gdzieś tak w połowie zasiadki. Jedynie przerzucę, jeżeli się nic nie będzie działo, na inną kulkę, albo nawet może w inne miejsce, zobaczę jakoś tam żerowanie ryb w którymś miejscu. No teraz nie liczę od razu na jakieś branie, no ponieważ jest południe, bardziej trochę później. Tutaj dwie wędeczki, metoda, jedna Preston, druga Mikado. Trabucco mam ze sobą, Garbolino. Rzucone tutaj niedaleko mnie na klipsie, podstrzelone peletem, allerem. Tutaj mam go nawet jedenastką i potem jeszcze podstrzelę, mam taką mieszankę zanęty, peletu, kukurydzy, białych robaków w kolorze czerwonym. Też podstrzelę. Tutaj jakieś tam żerowanie ryb widzę. Ogółem miejsce bardzo słabe. Niestety najlepsze miejsce było już zajęte. Słabo, ale nie tracę nadziei, może. Zawsze jak tu byliśmy, to to miejsce najsłabiej łowiło, albo nie łowiło wcale, bo na przykład siedział tutaj Dawid albo Daniel i na przykład tak, nawet jak było ostatnio, jak tu chyba byliśmy, czy to przedostatnio, to też to miejsce łowiło najsłabiej. Przepraszam, słońce wychodzi, fajnie grzeje w plecy. No co jeszcze? Zanęty mam zamrażarki, więc y, to jest jakieś tam miksy różne, dwa miksy wyjąłem. To jest na pewno Sonu F jeden i Sonu Match Method Mix z peletem widzę Bloodworm, Allerem zwykłym. I chyba tu, no i chyba więcej tutaj. No i zalane F jeden liquidem z Sonu Baits. Nic więcej tutaj najprawdopodobniej nie ma. Do strzelenia procą tak samo wyjąłem, potem pokażę wam ten miks. Co jeszcze? To chyba tyle. Zostaje, tak jak mówiłem, do dziewiętnastej. Chcę coś połowić. Niestety Daniela ze mną nie ma, Daniel jest w pracy. Do pracy rodacy. Niestety.
Jak się chce zarabiać, no to trzeba pracować, ale tylko w lipcu będzie pracował. W sierpniu już pojeździmy na ryby, no też wiadomo. Wyjazdy, ciągłe wyjazdy. A to nie ma mnie, a to zaraz on wyjeżdża, potem znowu ja. Potem my razem, bo jedziemy na Mazury na tydzień, z których na pewno powstanie kilka fajnych filmów. O! Mam rybkę. Branie na... Na co? Na pelet. Morwa. Jakiś mały karpik chyba. Zaraz zobaczymy. Branie na żywo. Ostatnio byłem z dziewczyną na Oleśnikowej Dolinie na dobę, ale niestety było bardzo, bardzo słabo. Nic się kompletnie nie działo. Proszę? Spokojnie. Spokojnie, dam, dam. Nie takie ryby się wyciągało. Podbieraczek. Pod ręką. Karpik. Fajnie, bo tylko u mnie coś się dzieje. Już dobry znak. No, brakowało mi tego, bo ostatnio na Oleśnikowej Dolinie złowiłem amura około czterech kilo. Miałem nagrywać film, już były sceny nagrane, ale no niestety, no przez całą dobę nic się nie działo, dosłownie jeden amur w nocy. W związku z chorobą, jakie tam te ryby dopadła. I niestety nic się nie działo dziać. Nie chciało, no nie działo, no niestety. Miałem nawet specjalnie wykupioną trzecią wędkę. Fajnie walczy. O, jest. Zaraz wam go pokażę. No. Siedzi. Fajnie, szybko się zaczęło. Taki zestaw od razu wam pokażę. Podajnik Mikado Large. Zablokowany, teraz się wyjęło. Przypon z zero dwanaście na haczyku. To jest y, Guru Q M jeden. Pelet dwunastka na push stopie i taki oto sprawca zamieszania, przez którego musiałem przestać mówić. Ile on może mieć z kilo? Nawet nie. To są, myślę, te zarybieniówki pierwsze, które po prostu już urosły. O, coś jeszcze mówi. O, <laughs> jakaś... O. No nic, co może lecieć? Oczywiście do wody. Catch and release, always.
No więc od razu branie. Coś się dzieje, jest nieźle. Jeszcze skończąc o tej oleśnikowej. Tak jak mówiłem, dokupiłem trzecią wędkę, ale kompletnie nic się nie działo. Złowiłem dwa karasie, leszcza i tego amura. Zero innych brań. Niestety ryby poupadały tam. Przykry widok bardzo. Jak te piękne dwunastki, dziesiątki, ósemki, no po prostu zdychają. No ale no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Myślę, że na pewno to łowisko się jeszcze odrodzi. Właściciel jest bardzo porządnym człowiekiem, więc na pewno to tam to jeszcze naprawi. Więc jeszcze raz, tak wygląda zestaw. Myślę, że teraz już nie będę przedłużał i zarzucę od nowa, bo jednak przyjechałem tu połowić. Fajnie, że się coś już zadziało, zawsze to już coś poholowałem. Drugi raz to samo, pelet, morwę. A może od razu pokażę wam, jak zakładam i nabijam podajnik, sekundka. Mam w takim czymś. Nie wiem, czemu siedzę na, mam takie krzesło ze sobą, fotel cały, siedzę na trawie. Śmiesznie to musi wyglądać, jak się ludzie na mnie patrzą. Bierzemy pelecik. Po prostu pachnie jak landrynka. Przepięknie. Trochę rozwiercam, żeby lepiej ten push stop wchodził. Wiertełkiem. Mam akurat drena, jakby się ktoś pytał. Czemu to? Kiedyś ktoś mi polecił. To kupiłem. No i mam. Rzadko, no jakoś nie wiercę zbyt często, bo wolę łowić na gumkę. Zakładamy. Tutaj ta gumeczka, to, to są przypony własnoręcznie robione. Ściągamy na kolanko haczyka. Tak to wygląda. Przypon koło tam dziesięć do jedenastu centymetrów, myślę. Bierzemy sobie pudełeczko z zanętą. Tak ona wygląda przy okazji. Widzicie, kolorowa. Wydaje mi się, że przez to co chwila mocne słońce będę musiał ją teraz dowilżyć. Już mam nadzieję, że jeszcze jeden koszyczek mi wyjdzie. Jak nie, to o, wyszedł. Ja do Mikado używam foremek ee, Guru. Są po prostu wygodniejsze z przyciskiem i nie pozostaje nic innego jak mocno ściśnięte ręką zarzucić, więc to tyle. Widzimy się przy następnej rybie lub jak wam coś będę pokazywał. Siemanko.
Starczy wam już tych scen z muzyką. Sorry, że tak zerkam co chwilę, ale no z tyłu mam wędki i one mi już nie zadzwonią jak karpiówka. Jak będzie branie, więc muszę patrzeć na szczytówki. Tu mam tą zanętę do strzelenia. Wydaje mi się, że już mi rozmroz się rozmroziła, bo dopiero dzisiaj ją wyjąłem. Co tutaj jest w tej zanęcie? Tak ona wygląda. Tak jak mówię, wszystko z zamrażarki. Co tu jest? Pelecik, halibut. Taka słodko, słodko śmierdząca. Mm, Happen Corn. Aller. Mały, duży, różne rozmiary. Kuleczki Monster. Fish od Starbitesu. Ups, do jedzenia mi wpadło. Co jeszcze? Zanęta Match Method Mix, zanęta F jeden. Czerwone robaki. Białe, białe robaki w kolorze czerwonym. Głupia nazwa bardzo. Nie wiem, czemu nie mają na tych chyba magoty, czerwone magoty. Kukurydza konserwowa z puszki. Wszystko ładnie pachnie, nie jest zapleśniałe. Zalane to jest też F jeden. Z tego co pamiętam, używałem to na siczkach u nas. Oj, jakaś mrówka tu lata. Co jeszcze? No to, to tyle właściwie. Nic już więcej tutaj. A, i zalane kokosem z Nesza. I w sumie nic tu więcej nie ma. Nie wiem, czemu tu tyle mrówek już jest. Może nawchodziło. Zaraz postrzelam jeszcze z procy, żeby całą rybę z łowiska ściągnąć w moje, w mój obszar tutaj łowienia. Tu ludzi jest dość sporo jak na wtorek, bo taki mamy dzisiaj dzień. Nie wiem, kiedy ten film rzucę, prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. Jak nie, to może jutro, żeby tych filmów trochę było na kanale. Myślę, że już jest mam koło pięćdziesięciu, tysiąc trzysta subskrypcji. Fajnie, cieszymy się z Danielem. Niedługo znowu jakiś konkurs pewnie powstanie. No nic, nie ma co tak zbędnie gadać. Zanętę wam pokazałem. Potem wam jeszcze pokażę może mój zestaw kolejny na karpiówce. Jak wygląda i widzimy się przy rybie, więc siemanko. Oprócz zanęty do nęcenia mam jeszcze przygotowany sobie zwykły pelecik. Wcześniej już go widzieliście, jedenaście milimetrów. Strzelam nim co chwilę w procy, przez co mogę utrzymywać rybę w łowisku. Jest to najzwyklejszy pelet Aller Aqua za osiem złotych. Halibutowy, mocno sycący, ale ładnie utrzymuje rybę w łowisku, bardzo ładnie się spławiała. Cały czas co chwilka, no myślę, że to jakieś pięć do dziesięć minut strzelam tam czterema, sześcioma ziarenkami. Taką garsteczką malutką i naprawdę daje to bardzo dobry rezultat, więc pamiętajcie, aby na łowiskach komercyjnych zawsze nęcić i sprowadzać tą rybę w obręb swojego łowiska. To jest bardzo ważne, żeby ją ciągle utrzymywać.
Taki na przykład pelecik może być mniejszy, może być jasny, jeżeli jest chłodniej. W ogóle taki, jaki Wam się sprawdza, to jest najważniejsze. Nieważne, czy jasny, czy halibutowy, taki, jaki Wam się sprawdza. Nęcić. Ja też lubię mieć go na włosie, często go mam na włosie, sprawdza mi się to tak samo, bo lubię łowić tym, czym nęcę. Siedzi. Znowu wędka z podpórek wpadła. O, piękne branie, piękne. Też karp. Trzeba go dać tutaj. Wszedł mi w drugą wędkę. Pięknie. Anana, ananas dzisiaj. O, już prawie mamy go. A to spustoszenie zrobi z drugą wędką. No, jak zwykle garbolino łowi największe ryby.
Dzień dobry.
Dobry.
O kurwa, to wieloryb.
Ten. Nie taki duży.
Nie, no daj spokój, to jest kurwa.
Większe się łapała.
Tak?
Ciężko go.
Pomóc ci? Nie, to sam sobie.
O, dobra, jest. Daniela waga szczęśliwa. Dobrze ją mam. Zaraz zważymy go.
On waży pięć dziewięćset. Więc piękny karp z jednołuski. O, taki tutaj piękniś. No nic, wypuszczamy go do wody. Dzięki za walkę, stary, prawie byśmy wędkę ukradł. Tak się nie robi.
Droga.
Pokażę wam, na jaki zestaw go złapałem. Podajniczek Preston. Haczyk, dwunastka z gumeczką. Tak to wygląda. Na włosie Pineapple Punch z Drenana. Podajnik Laird trzydzieści. Żeby było słabo widać, to sorki, no ale jestem sam. Kiepsko mi to nagrać. Lecimy dalej. Więc chwilę donęcam. Widzę, że ryba cały czas siedzi w moim łowisku. Takimi kulkami z tej zanęty i peletem, allerem. Na razie przynosi to najlepsze rezultaty na łowisku. Jest to bardzo ważne, żeby co chwila donęcać, żeby utrzymywać tę rybę w łowisku. Ja widzę kukurydza, robaki, pelet. Piękna dawka jedzenia, aby zatrzymać tę rybę na dłużej. Siemanko, chcę wam pokazać mój zestaw na, na karpiówkę. Niestety na, nic, na niego dzisiaj się nic nie dzieje. Może zła przynęta, może złe miejsce, nie wiem jak on wygląda. Litkor. Taki odcinek. To jest plecionka taka z rdzeniem ołowianym. Sufiksa, taka zielona. Nie lubię tego koloru, ale chcę ją złożyć. Po co ją wyrzucać? Bezpieczny klipsik. Ciężarek taki chyba z sześćdziesiąt siedemdziesiąt gram, dosyć lekki. Rurka antysplątaniowa, miękka oczywiście i przypon W takiej długości I Q Derrick z dwoma kulkami na włosie. Tak wygląda ten przypon. Bardzo mi się ten przypon spodobał. Bardzo lubię go też wiązać. Potrzeba do niego tylko fluorokarbonu i kółeczko. To jest haczyk banan. To jest ten Derrick. I Q. Chodzi o to, że tutaj jest jeszcze kawałek. Pokażę wam może o tak. Czy to powinno być widać. Dwie kulki squidowe teraz będę właśnie zmieniać. Na ostatnią godzinę zasiadki chcę zrzucić na pelet z kulką pływającą. Nie wiem, no kulki na razie się słabo sprawdzają. Na metodę lepiej się sprawdzają niż pelet. A na karpiówce no niestety słabo. Czy to chodzi o zestaw, chodzi o miejsce, nie wiem. Zakładamy zaraz. O! Mamy branie. <laughs> Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, że każde branie mam na żywo. <laughs> Więc cieszę, sorry, że taki jestem świecący, ale gorąco jest i jestem trochę mokry. Coś mi zaczął ten kołowrotek szwankować w ogóle. Bardzo ciężko zaczął chodzić. Naprawdę czasami też ciężko nim cokolwiek holować. Wezmę sobie tu już podbieraczek. Dobrze, że długi. No myślę, że może być fajna rybka. Nie zdjęła mi wędki z podpórek. W porę zareagowałem. Sorry, że jeśli słabo mnie słychać, bo niestety i wiatr, i jakiś pan nie, namiętnie tnie piłą spalinową. Ale to może być fajna rybka, naprawdę. Ja mam nadzieję, że nie trzeba będzie mieć tego kołowrotka, bo kolejne wydatki. I tak często zakupy są na kanale. Z potrzebnych rzeczy, ciągle jest coś potrzebne, wiadomo. I też za te czerwone kropki, no. Krosty zaatakowały mnie bezlitośnie. No taki wiek niestety. No jest, jest fajna rybka. Proszę, zobaczcie, jak pracuje Garbolino. Teraz tutaj zobaczymy ją. O. Pokażę wam jej ugięcie. No jest fajna rybka.
Na co? Na... A nawet nie pamiętam. Muszę sprawdzić, je, na jaki przypon, czy jest z włosem, czy z push-stopem. Oj, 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 czy z push-stopem, czy z gumką. Od tego słońca już mi odwala. No ale garbolino sprawdza się mega. Trzecia, większa ryba już. Całe łowisko cicho, a u mnie się ciągle coś dzieje. Jestem zdania, że to wszystko jest zasługa strzelania tym peletem. No jest ładna rybka. Uuu. Jest karpik sześć sto. Taki kaban. Piękny. Największy dzisiejszego dnia na pelet. Ląduje zaraz do wody. Popłynął. Siedzi na karpiówce. Taki najedzony chyba tymi moimi <laughs> kulkami, co nastrzelałem. A wziął na pelet dwadzieścia kukurydza plus popek ee, o smaku squida chyba? Coś takiego. Taki około trzech kilo. O! Nie chce się dać, ale udało się go złapać. Przepraszam, że pod słońce, ale... O, tak wygląda karpiczek. Idzie do wody oczywiście. I Q Derek pięknie zapina ryby. Branie niestety słabe, nie odjechał. Tylko cyk, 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 cyk.
Koniec na dzisiaj, bardzo fajnie. Będę wspominał ten dzień, ładnie połowione, sześć karpi, największy sześć sto, potem pięć dziewięćset, jeden na karpiówkę, od razu po zmianie przynęty na pellet plus pop-upa. Kulki w tym roku słabo, nie mogę się widocznie wstrzelić chyba ze smakiem, nie wiem, może karpiowanie na kulki to już zupełnie trudniejsza sprawa. To tyle, mamy dziś dziewiętnastą, myślę trzydzieści, ruszam do domu, w sobotę przyjeżdżam tu znowu. Tym razem razem z Danielem. Myślę, że na tygodniu potem znowu pojadę. No i może wreszcie to P Z W na noc, tak obiecuję, obiecuję i nie mogę tego spełnić. Niestety cały mokry jestem, droga do domu jest, oj, do samochodu jest bardzo ciężka. Telefon mi się rozładowywuje. Więc to tyle. To jeszcze tylko powiem, że każda ryba została złowiona na inną przynętę. Żeby złowić kolejną rybę, musiałem założyć inną przynętę, więc warto mieć dużo rzeczy ze sobą. Połowiłem najwięcej na łowisku. Największy teraz amur został złowiony siedem kilo. Tutaj pana Łukasza pozdrawiam. Ale ja najwięcej, tak mi się wydaje. A poza tym nikt tak jakoś nie łowił tak jak ja mocno. Więc myślę, że to jest sukces, fajnie połowione jeszcze raz. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i po więcej filmów zapraszam do odwiedzenia naszego kanału. Na Facebooka tam się często coś dzieje, jakieś zdjęcia z wypraw, coś. Zapraszamy, jeżeli tego nie, jeszcze nie zro-, nie polajkowałeś, do sklepu. No i to tyle. Żegnam się z wami. Siemanko.